Reportaż w Trójce.
To naturalne, kiedy ktoś znika bez wieści, jego rodzina szaleje z rozpaczy i robi wszystko, żeby go odnaleźć. Jednak nie wszyscy poszukiwani chcą zostać odnalezieni. Czasem pozorują własne zaginięcie. Dlaczego? O tym opowiada dzisiejszy reportaż Hanny Bogoryja-Zakrzewskiej pod tytułem Ból niepewności.
Mój dzień wygląda tak, że ja budzę się i już te myśli wracają o Mariuszu.
Mariusz, brat Beaty, wyszedł z domu 4 lata temu i nie wrócił.
Minęło naprawdę 4 lata, a ta rozpacz jest taka sama jak tamtego dnia. Nie potrafiłam zrozumieć tego, dlaczego tak się stało.
Daję pani słowo honoru, że żadno z nas nie wie, o co chodzi.
Tomasz, syn pani Barbary, zaginął 4 lata temu.
Wydaje mi się, że myśmy nic nie zrobili. To jest najgorsze, bo gdyby był to dom jakiś taki, że my się kłócimy, że coś się dzieje. A to nie normalnie, wie pani. Ja nie wiem, co się stało.
To jest w jakim wieku Mariusz?
Tu miał gdzieś 20 lat na tym zdjęciu.
A jak zaginął, miał lat?
25. W naszej rodzinie był problem z alkoholem. Tata nadużywał tego alkoholu i dlatego Mariusz bardzo się martwił o mnie, ponieważ też przez ten alkohol była przemoc w domu. I gdy był poza domem, zawsze byliśmy w kontakcie telefonicznym. On pisał listy. Niesamowita ta więź była między nami. Zapamiętałam ten dzień, kiedy go po raz ostatni widziałam. To, jak wychodził ode mnie tutaj, jak rozmawialiśmy. Powiedział, że jego dziewczyna się wyprowadza, wyjeżdża do Krakowa. Nic nie wskazywało na to, że mamy się już nie widzieć więcej. Około 21:30 w dniu zaginięcia na moście był widziany przez sąsiadkę naszą, która wracała z pracy busem. Wyglądało to, jakby normalnie zatrzymał się i rozmawiał przez telefon na moście. Wiem, że telefon był czynny do 22, ale on już nie odbierał ode mnie telefonu.
W 2005 roku wyjechał i wyjechał do Irlandii. Miał zarobić pieniążków i miał wrócić. Z Irlandii się odzywał i wyjechał do Anglii. No było wszystko dobrze. I 4 lata temu miał przyjechać na święta. Dzwoni Tomek, że niestety nie przyjedzie, bo coś tam.
On teraz nie może rozmawiać, że się odezwie później. No i koniec, i się urwało. Co mu odbiło? Przepraszam, że tak mówię. Co się stało? Nie wiem. Nie chcesz kontaktu z rodzicami, masz ich daleko w nosie, ale zadzwonisz raz w miesiącu. Mamo, żyję, jest mi dobrze, mam cię w nosie. Mnie to urządza. Jestem pewna, że jest wszystko dobrze.
To jest sklep, w którym Mariusz w dzień zaginięcia był u kolegi. Obok jest przystanek autobusowy, na który miał się udać. Kolega właśnie cały czas potwierdza, że on był zadowolony, uśmiechnięty, nic nie pokazywało na to, miał pełno planów. Policja twierdzi, bardziej obstawiają to, że on gdzieś jest, tylko po prostu
Znajdziemy go.
ukrywa się.
Zgłosiłam na policję, zgłosiłam do Itaki, raz w tygodniu dzwoniłam do policji, dzwoniłam do Itaki, nic to nie dawało. I rozsyłałam takie komunikaty na wszystkie strony, do Irlandii, do Irlandii Północnej, gdzie się tylko dało, wysyłałam takie informacje, że zaginął mi syn. I od tamtej pory przecież żadnych świąt nie robiłam, nic nie robiłam. Ja go szukałam, proszę panią, gdzie się tylko dało. To na przykład miałam taką informację, że we Włoszech pani go widziała i że jest bezdomnym. Mieszka na dworcu, że nawet mu śpiwór dałam, więc piorunem załatwiałam wszystko, co się da. Byliśmy z mężem we Włoszech. Okazało się, że to nie Tomek, dzięki Bogu. Także wie pani, ja byłam przekonana, że się coś stało złego. Ale odezwała się do mnie pani Marta, że jest taka strona internetowa właśnie Zaginieni przed laty. Weszłam na tą stronę, zaczęłam pisać swoją prośbę i zainteresowała się nią pani Natalia. Ja mówię, że pani Natalia to jest mój taki dobry aniołek.
Zobaczyłam post o Tomku na naszej stronie kilka dni po dołączeniu do grupy tak naprawdę.
Natalia Brandt.
I pomyślałam sobie, w sumie mieszkam w Wielkiej Brytanii, może jakoś będę mogła pomóc. Udostępniłam post, gdzie tylko się da, na stronach angielskich. Zrobiłyśmy plakaty, które ja przetłumaczyłam również na język angielski. Te plakaty w języku polskim i angielskim w polskich sklepach rozwieszałam, pytałam w restauracjach też polskich, czy mogłabym rozwiesić. Dużo osób się zgłosiło, wolontariuszy, którzy chcieli pomagać. Ale w międzyczasie zaczęłam szperać w internecie, wpisałam Tomka imię i nazwisko i wpisałam archeologia w języku angielskim. I nagle wyskoczyło kilka informacji. Dwa zdjęcia znalazłam i też znalazłam w pewnym momencie dokument, który Tomek napisał lub pomagał napisać. I na dole tego dokumentu były dane firmy.
I ja tam zadzwoniłam. Okazało się, że Tomek faktycznie tam cały czas pracuje. I faktycznie policjanci to sprawdzili i przekazali informacje, że są to prawdziwe informacje do policji w Zamościu, gdzie pani Basia mieszka.
Jak ja się dowiedziałam, jak ja do męża krzyknęłam, to tylko w telefonie jeden pisk był. I oczywiście, ponieważ ja jestem po operacji po sercu, praktycznie wieczorem zabrało mnie pogotowie. Emocje po prostu.
Ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to się stało, że policja przez 4 lata nie dała rady znaleźć Tomka, a ja półtora dnia przeszukiwania internetu i go znalazłam.
Mówię, że będę tej dziewczynie do końca życia i całemu zespołowi dziękować, bo tylko dzięki nim nie ma.
Jaki macie państwo plan na przyjazd? Przyjedziecie tam i co?
To znaczy Tomek zaczyna pracę od godziny 8, a my będziemy o 7 pod zakładem pracy. No myślę, że się spotkamy.
Choćby wrócił teraz do domu, ja nie miałabym żalu do niego. Ja naprawdę czułabym ogromną radość, chciałabym go przytulić, porozmawiać z nim na spokojnie, bo to jest ważne. I ja wierzę, że on wtedy stopniowo by mi powiedział, dlaczego tak postąpił. Może on mnie chciał od czegoś uchronić, może mu ktoś groził, różnie jest, może miał jakieś problemy, o których nie mówił. I może dlatego gdzieś wyjechał i woli, żeby go nie odnaleźć. Wierzę i mam przeczucie, że on żyje i ja nie wierzę w samobójstwo.
Proszę panią, jesteśmy przerażeni. Potraktowano nas jak gorzej niż psów w tej firmie. Przyjechaliśmy za 15 z moją koleżanką, z mężem oczywiście, i było zimno i padało. Więc weszliśmy do recepcji i tam siedział w recepcji taki gruby Anglik, recepcjonista. Proszę o zawołanie Tomka. Dzwonił, dzwonił, w pewnej chwili zaczął tłumaczyć, że nikogo nie ma, wie pani, takim podniesionym głosem. Wreszcie ja zadzwoniłam do drugiej koleżanki, która zna angielski i podałam mu. I ona nam tłumaczy, że on rozmawiał z szefem i szef powiedział, że tu taki nie pracuje, nie ma takiego i że natychmiast mamy wyjść z jego biura, bo wzywa policję. Też byłam szefową 20 lat, teraz jestem emerytką, ale żadnego człowieka, czy bezdomnego, czy psa, tak bym nie potraktowała, jak on to zrobił. Staliśmy pod tym ogrodzeniem, żeby spotkać się z synem, proszę panią, od za 10, może za 15 siódma do 18:30. Na deszczu, na zimnie, a później recepcjonista sam przyznał, że Tomek tu pracuje, tylko nie chce wyjść.
Kocham go bardzo, ale serca nie ma.
Po 24 latach odnaleźliśmy panią Halinę.
Iwona Modliborska, założycielka grupy Zaginieni przed laty.
Mnóstwo osób nie chciało podjąć poszukiwań pani Haliny, gdyż twierdzili, że już dawno nie żyje, no gdzież tyle lat, matko, wyjechała tam do Niemiec, to już ją gdzieś tam zaciupali, a znowuż córka. Nie wiem, tak głęboko w serce mi wpadła, że ja chciałam tej dziewczynie pomóc. No i nagle pojawiła się Justynka, która też zaraziła się tą sprawą. I pewnego dnia żeśmy zaczęły pisać, mówi: Iwonka, mam, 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 doszłam do kobiety Niemki, która z nią pracowała gdzieś tam w kuchni i ona już idzie tam, gdzie ona mieszka i zaraz będziemy mieli z nią kontakt. Ona nie była chyba przygotowana na to odnalezienie, bo porzuciła w końcu dwoje dzieci, męża, który chciał popełnić samobójstwo i stracił ręce, bo się rzucił pod pociąg. Ta rodzina przeszła wielką tragedię. Wytłumaczyła mi na swój sposób, dlaczego podjęła taką decyzję. Ona przeszła przez wiele perypetii w życiu. Możliwe, że czas uciekł jej tak daleko, że już nie miała odwagi po prostu się odezwać. Ona do mnie powiedziała: Pani Iwono, ja się będę codziennie za panią w kościele modlić, że pani zdecydowała się mnie szukać. Ja dzięki pani odzyskałam rodzinę, bo ja bym sama się nigdy na to nie zdecydowała. Dlatego wiem, że warto każdą osobę szukać, bo niektórzy nie mają odwagi się odezwać.
Komuś może się wydawać, że jeżeli ktoś bliski zaginie, to ta osoba za dzień, za dwa, za miesiąc lub rok czuje się lepiej. To nie jest prawda. Dlatego, że czym upływa więcej dni i miesięcy, to to oczekiwanie na tą drugą osobę staje się taką jak obsesją.
Był to reportaż Hanny Bogoryja-Zakrzewskiej.